Szczęść Boże, szczęść Boże, szczęść Boże. Z malutkim poślizgiem, moi drodzy, witam Was serdecznie na kolejnej modlitwie Wróć. Modlimy się za tych, którzy odeszli od Boga, od Kościoła, od wiary. E, chciałbym Wam dalej podziękować za e, wszystkie kolejne intencje, które nadesłaliście. Moi drodzy, kolejne listy z prośbą o e, modlitwę. Także bardzo Wam serdecznie dziękuję za kartki świąteczne, pokażę, które już od Was otrzymuję i z Polski, i z zagranicy, ta ze Stanów Zjednoczonych. Moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję. Msze święte, wieczyste za księdza Sebastiana. Są to naprawdę wielkie dary, duchowe dary, za które bardzo serdecznie Wam dziękuję. I wiem, że ta modlitwa jest dla mnie niesamowicie ważna, niesamowicie potrzebna do tego, żeby podejmować i to dzieło modlitwy, to dzieło ewangelizacji, ale również i inne dzieła, moi drodzy, z którymi tutaj na co dzień spotykamy się. I chciałbym tutaj właśnie umieścić dalej w tej naszej księdze intencji pozostałe intencje przez Was nadesłane. Bardzo zachęcam Was do tego, abyście w komentarzach pisali imiona tych, za których chcecie się w sposób szczególny dzisiaj modlić na tej naszej inicjatywie modlitewnej Wróć. Można pisać imiona, można ogólnie wspominać o tych osobach. Tutaj, moi drodzy, polecam osoby z mojej rodziny i jest cała lista osób wypisana. Już także umieszczam, tu sobie dodam kolejną koszulkę do tego naszego segregatora, który tworzy taką księgę intencji. Moi drodzy, mam intencje, które były wczoraj, tutaj przez Was zapisane, są już tutaj wydrukowane, przygotowane. Naprawdę bardzo Wam dziękuję za te intencje, ponieważ one sprawiają, że nasza modliwa, modlitwa, przepraszam, staje się żywa, że tak naprawdę to Wy y, tworzycie treść tej naszej modlitwy, ponieważ y, piszecie konkretne imiona konkretnych osób. Y, tutaj też, moi drodzy, list z podziękowaniami za tę modlitwę, za tę, za tę inicjatywę. Dalej, moi drodzy, to postaram się też tutaj umieścić. Tego jest naprawdę sporo i bardzo Wam za to dziękuję, ale to mnie też motywuje do tego, aby podejmować dalej tę modlitwę. I kolejny list, kolejne osoby wymienione też yy, ukazanie, że ta modlitwa jest wartościowa, że ta modlitwa ma sens i warto dalej kontynuować. Zatem pod koniec Wielkiego Postu jeszcze powiem kiedy. Najprawdopodobniej może w niedzielę wielkanocną albo w poniedziałek wielkanocny. Też mówiłem o niedzieli Miłosierdzia, ale tak jeszcze patrzę na moje różne obowiązki parafialne. Być może w poniedziałek albo w niedzielę wielkanocną uda się, aby, aby właśnie w tych intencjach została odprawiona msza święta. Zatem tutaj umieszczam, moi drodzy, wasze intencje modlitewne. Tutaj też kolejne kartki, kolejne kartki z życzeniami, za co bardzo Wam dziękuję. I oczywiście też omadlam Was, abyście i Wy pięknie, pobożnie i głęboko przeżyli ten wielki tydzień. Mam tutaj coraz choć <laughs> już mówię, dlaczego tak się tutaj wiercę i kręcę. Ponieważ jest tutaj coraz więcej kartek, coraz więcej różnych listów i no, bardzo Wam dziękuję, ale chyba będę musiał sobie tutaj troszkę więcej tej przestrzeni zorganizować, więcej przestrzeni zagospodarować, ale nie ukrywam, że jest to dla mnie bardzo miłe. Moi drodzy, dzisiaj też poznamy kolejną postać, kolejnego świętego, święty Landelin, który żył we Francji w siódmym wieku. Jego życie pod wpływem towarzystwa zeszło na bardzo złe ścieżki. Został e, rabusiem, należał do takiej grupy, która e, okradała innych, ale co ciekawe, Pan Bóg również i dotarł do jego sumienia. Jak wyglądały te losy, e, moi drodzy? Posłuchajcie. Rodzice chcieli, aby syn był wychowany w wartościach i w wierze katolickiej i dlatego oddali go na wychowanie do księdza biskupa. Ksiądz biskup Przez pewien czas miał ten pozytywny wpływ wychowawczy na tego młodzieńca, Landelina, ale jak to, moi drodzy, często bywa w tych różnych historiach, młody człowiek zaczął poznawać innych ludzi, swoich rówieśników, którzy nie zawsze żyli wartościami, którzy sprowadzili go na złe drogi. Trafił do takiej ówczesnej grupy przestępczej, która napadała na innych, zabierała dobra, która odpowiadała za różne bójki, bijatyki, za pobicia. Zatem, moi drodzy, tak te losy się potoczyły. I kiedy Pan Bóg dotarł do tego człowieka pewnego razu, a i warto dodać, że ten ksiądz biskup cały czas, wiedząc o tych jego rozbojach, bardzo gorliwie się za niego modlił o łaskę nawrócenia dla swojego wychowanka. I pewnego razu, gdy chcieli obrabować pewien dom, przyłożyli drabinę i ten z bandy, który wychodził na tę drabinę, spadł z drabiny i się zabił. Pozostali pouciekali. I nasz bohater, Landelin, miał taki sen, w którym to śnie usłyszał, że jeżeli się nie nawróci, nie zmieni, to również może w taki tragiczny sposób zginąć. Ten sen nim bardzo wstrząsnął. Natychmiast upadł na kolana i podziękował Panu Bogu za miłosierdzie. Potem wrócił do swojego nauczyciela, czcigodnego biskupa, i ten na nowo zaczął go formować. I w taki sposób ten człowiek wrócił na nowo do Pana Boga, do Kościoła, do wartości, do życia zgodnego z przykazaniami. Zatem, moi drodzy, widzimy sens modlitwy tego biskupa, na pewno sens modlitwy rodziców tego młodzieńca, ale i też te różne, czasami trudne sytuacje, których się doświadcza na dnie, które potrafią wstrząsnąć i które Pan Bóg może wykorzystać do tego, aby wstrząsnąć człowiekiem. I jest to kolejna historia, która pokazuje, że warto się modlić w tej intencji wróć. O powrót do Pana Boga, powrót do Kościoła, powrót do wartości. I moi drodzy, o to się módlmy, ale także pragnę w tej modlitwie zawierzać Was o cierpliwość, wytrwałość i coraz większą miłość do tych, za których modlimy się.
Ty, najlepsza Matko, chroń mnie i moich bliskich od złego. Upraszaj nam łaski potrzebne do przemiany i uzdrowienia. Prowadź po drogach życia i posługuj się nami do budowania Królestwa Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, jedynego Zbawiciela świata, od którego pochodzi wszelkie dobro, prawda i życie. Amen. I teraz, moi drodzy, odmówimy litanię do Niepokalanego Serca Matki Najświętszej. W tym litaniu będziemy zawierzać tych, których tutaj przedstawiacie, wypisujecie w komentarzach. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Serce Maryi Niepokalane, módl się za nami. Serce Maryi łaski pełne, módl się za nami. Serce Maryi błogosławione między sercami, módl się za nami. Serce Maryi najczystsze, módl się za nami. Serce Maryi najpokorniejsze, módl się za nami. Serce Maryi Kościele Boga wcielonego w zwiastowaniu, módl się za nami. Serce Maryi nowymi łaskami ozdobione w nawiedzeniu, módl się za nami. Serce Maryi przy Narodzeniu Pańskim dziwnym weselem napełnione, módl się za nami. Serce Maryi przy ofiarowaniu mieczem boleści przeszyte, módl się za nami. Serce Maryi utratą Jezusa wielce zasmucone, módl się za nami. Serce Maryi przy znalezieniu Jezusa dziwnie rozweselone, módl się za nami. Serce Maryi przy dźwiganiu krzyża przez Jezusa niezmiernym przygniecione ciężarem, módl się za nami. Serce Maryi z Jezusem na krzyżu rozpiętym do krzyża przybite, módl się za nami. Serce Maryi z umierającym Jezusem w morzu boleści pod krzyżem pogrążone, módl się za nami. Serce Maryi z umarłym Jezusem w żałości pogrzebione, módl się za nami. Serce Maryi ze zmartwychwstałym Jezusem radością ożywione, módl się za nami. Serce Maryi przy wniebowstąpieniu Pańskim niepojętym weselem napełnione, módl się za nami.
Serce Maryi przy zesłaniu Ducha Świętego nową łask pełnością udarowane, módl się za nami. Serce Maryi uzdrowienie chorych, módl się za nami. Serce Maryi pociecho strapionych, módl się za nami. Serce Maryi ucieczko grzesznych, módl się za nami. Serce Maryi nadziejo konających, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Najmilsze serce Maryi, któreś pomiędzy sercami wszystkich stworzeń jest najczystsze i miłością ku sercu Jezusowemu najbardziej gorejące oraz względem nas, grzeszników, najmiłosierniejsze. Uproś nam u serca Pana Jezusa, Zbawiciela naszego, wszystkie łaski, o które Cię prosimy. O Matko Miłosierdzia, jedno westchnienie Twoje, jedno uderzenie serca Twojego, gorejącego miłością ku sercu Pana Jezusa, boskiego Syna Twojego, może nas zupełnie pocieszyć. Uczyń nam tę łaskę, a to boskie serce Jezusowe dla synowskiej miłości, którą miało ku Tobie i zawsze mieć będzie, niezawodnie Cię wysłucha. Amen. I na, i na koniec, moi drodzy, już tradycyjnie pomódlmy się dziesiątką różańca. Polecajmy tych, których wspominamy w komentarzach, których mamy w naszym sercu, którzy są tutaj w Księdze Intencji, za których pięknie modli się Matka Najświętsza, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Maryjo, ucieczko grzeszników, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Moi drodzy, na koniec chciałbym Wam pokazać jeszcze dwie rzeczy. Jedna to, skąd biorę tę historię. Yy, Żywoty Świętych Pańskich, mam taką książkę, taka pięknie wydana, księdza Piotra Skargi. Ładna książka. Yy, Żywoty Świętych. To jest wydanie ósme. Ksiądz Piotr Skarga i tu także inni ojcowie. I moi drodzy, tutaj z tej książki czerpię, patrzcie, no, jest piękna, pięknie jest wydana, też takim, takim staropolskim językiem, ale to jest mądrość i tu są piękne przykłady. I stąd czerpię te historie świętych, których Wam y, przedstawiam. I moi drodzy, mam tutaj pod ręką też drugą książkę, nowość. dwudziestego czwartego marca <coughs> za trzy dni będziemy przeżywać osiemdziesiątą rocznicę męczeństwa błogosławionej rodziny Ulmów. Z tej racji Jerzy Ulma, krewny błogosławionej rodziny Ulmów, pan Jerzy, wydał w wydawnictwie Rafal książkę Błogosławiony Józef Ulma, opowieść pisana życiem. Książka z pięknymi zdjęciami. Tutaj tak, moi drodzy, większość zdjęć to są zdjęcia błogosławionego Józefa Ulmy, ale też widzimy piękną, widzimy piękną rodzinę, małżeństwo Wiktoria i Józef Ulmowie. Zachęcam, moi drodzy, aby przy tej okazji osiemdziesiątej rocznicy męczeńskiej śmierci rodziny Ulmów może zapoznać się z tą pozycją, nabyć tę pozycję w wydawnictwie Rafal. Warto. Dlaczego? Ja jestem kapłanem diecezji przemyskiej i Markowa, skąd pochodzą Ulmowie, jest na terenie archidiecezji przemyskiej. Moi drodzy, z tej racji, że też jako diecezja w sposób szczególny przeżywaliśmy tę uroczystość, przygotowywaliśmy się diecezjalnie przez różne spotkania, sympozja, wiele słuchałem na temat rodziny Ulmów, ale w ostatnim czasie przeczytałem kilka książek, także Wiktoria Ulma, e, albumy o błogosławionej rodzinie Ulmów. Tutaj głównie wydawnictwo Rafal ma te e, pozycje.
Naprawdę niesamowici ludzie. Niesamowici ludzie. Być może kiedyś będzie okazja, aby o nich dłużej opowiedzieć, ale to byli ludzie, którzy wyprzedzali swoją epokę. Nie tacy, wiecie, że zacofani, tak brzydko mówiąc, zacofani katolicy, którzy w sposób naiwny oddali swoje życie. Nie. Józef i Wiktoria to byli ludzie, którzy wyprzedzali swoją epokę. Józef był człowiekiem, który konstruował aparaty fotograficzne, który przeczuwał, że świat pójdzie w kierunku fotografii, obrazu. Był to człowiek, który sam skonstruował elektrownię wiatrową. Jako pierwszy, przepraszam, w Markowej miał żarówkę u Ulmów. Konstruował ule i dostawał, moi drodzy, nagrody, dyplomy, wyróżnienia za nową technologię, technikę hodowli pszczół, aby te ule były bardziej wydajne. Miał szkółki drzew owocowych także tutaj i sam poznawał i uczył tego innych ludzi, jak uprawiać drzewa, aby wydawały jak najlepsze owoce. Był społecznikiem, był człowiekiem oczytany, miał mnóstwo różnych książek. Tak samo Wiktoria Ulma, kobieta o bardzo szerokich horyzontach. Zatem Ulmowie to ludzie, którzy, tak jak święty Maksymilian Kolbe, żyli osiemdziesiąt lat temu, ale patrzyli do przodu. Naprawdę spojrzenie mieli zanurzone w dzisiejszych czasach. I to ludzie, którzy rozwijali talenty od Pana Boga, otrzymane od Pana Boga, ludzie, którzy żyli wiarą, miłością do Chrystusa i ogromną miłością do bliźniego, która wyraziła się w tym stopniu heroicznym śmierci męczeńskiej. Moi drodzy, jest to niesamowita rodzina. Być może kiedyś pojawi się seria filmów, może rekolekcje z błogosławioną rodziną Ulmów, ale naprawdę warto poznawać tę rodzinę, która, <laughs> wiem, że się rozgadałem, wiem, że się rozgadałem, ale mam taką potrzebę, żeby powiedzieć trochę więcej. Moi drodzy, rodzina Ulmów, Kościół yy, przez tę beatyfikację, a tak ostatecznie Pan Bóg pokazuje, że Pan Bóg zaprasza do zbawienia, do zbawienia całe rodziny i małżeństwa, i wszystkie dzieci. Pan Bóg chce zbawienia całych rodzin i to pokazuje błogosławiona, błogosławiona rodzina Ulmów. Tutaj pięknie mamy przedstawioną tę rodzinę.
Zapraszam. Dziękuję za dzisiaj. Zapraszam jutro na ucztę przed śniadaniem i na nasze spotkanie modlitewne Wróć. Pan z Wami i z duchem Twoim. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże.